Wróciliśmy do Bopu Bapu, witam serdecznie. Oczywiście dzisiaj miły, przyjazny odcinek. Ojejku, już widzę, jak widzę, że używacie heala, to po prostu jakoś tak źle po prostu.
Żółty to kto był?
No, a jak myślisz, Admiros, kim mógł być żółty?
Flothar. Flothar.
No ja
No dzięki za
Kim
jestem żółty.
podwojenie.
mógłby być?
No, spoko, ale wiesz, że cię teraz miażdżę, gościu. Także papa Admi. O nie.
Jest dwóch Admirosów, możesz mieć problem.
Oj, i ja się chyba pojawię tutaj na dole w prawym... Aha, okej, nieważne. <laughs> Już.
To ja byłem, to ja byłem.
Aha, nie, czekaj.
Nie ma już dwóch Admirosów.
Jest tylko pół.
O kurde! Dziękuję, Hogaty, ty. Bardzo miło z twojej strony.
To z okazji świąt taki dobry jesteś?
Proszę.
No, dobra, okej, czas odpalić. Nie, nie rób tego. Nie.
<laughs>
Okej.
I zmiażdży cię.
Nie! Nie. Stary, dziękuję, dziękuję, że mi ten...
Ale walka, łapciutko.
Dobra, pyk. Pa, pa. Nie, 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 nie.
Oj, koniec.
Pa, pa!
No nie no! Co to
<laughs>
Jak on to robi?
ma być?
Zobacz, on nawet nic się nie wysilił, a wygrał.
No tak, no dobra, fokus na Hogatego po prostu.
No tak.
Świąteczny fokus.
Tak, świąteczny fokus na Hogatego.
Tylko że... No, aha.
Nie obchodzi mnie to. Ja chcę wygrać w końcu. O, Admiros, Admiros.
<laughs>
Wiesz, że za takie zachowanie, wiesz co się...
Należy się...
No bije playera żółtego.
No, ale nie możesz na mnie fokusować się. Przecież to jest w zasadach.
Nie fokusuję się na ciebie, ja po prostu biję żółtego.
Aha, po prostu, okej.
Yep.
Po prostu bije żółtego, okej, okej.
O. Dobra. Ty, ale dużo eksplozji tam było. Oj, no i co tą miną?
Pa, pa!
Ojejku, tą miną, ale ci zrobię krzywdę. Weź, chodź tutaj.
Chodź tu.
Okej, jak tam panowie?
O, aha!
<laughs>
A.
Oczywiście!
Hej!
Coś
Problemy z
Jak?
znowu.
synchronizacją. To musiało się wydarzyć. A są w ogóle dwa
Tylko
Grajmy bez
mody.
dwa mody, tak?
modów.
Wszyscy mamy dwa mody.
Tak, wszyscy mamy dwa mody.
Tak.
No po prostu, no...
No to...
Gra nie ogarnia Admiros. Dobra.
No i po co ci to było? No i po co?
No nie wiem, tak po prostu? Chciałem zdobyć punkt?
Po co? Po co?
<laughs> Dobra, ale Hogaty ma...
Ja mam 3 punkty.
I czekaj, czy Hogatemu naliczamy ten punkt, czy nie?
Jakie trzy?
Tak, naliczamy mu.
Dobra, dobra, czyli tak jak...
Aha.
Bo są święta.
Okej, dobra, to są... Pyk, proszę bardzo, masz czarną dziurę na święta, masz granat. Aha, okej.
Aha.
Remis, albo ja wygrałem, bo byłem
Nie, no ty
Nie,
ostatni.
wygrałeś.
Admiros, Admiros.
Tak, ale najlepsze jest to, że Admiros nie zasługuje na to zwycięstwo,
Łatwiutko z wami, łatwiutko.
Aha.
bo...
Ale są
Nic nie zrobił.
A, bo...
święta, ale są święta.
<laughs> Ale są święta, to w sumie zasługujesz.
No i co, nie możesz tak mówić. No właśnie.
Nie podoba mi się to. Już powiem tak, już wiem, dlaczego nie graliśmy w Bopu Bapu tak długo. Bo nienawidzę tej gry. Bo się zawsze na mnie fokusują.
<laughs>
Zawsze, za każdym razem.
Tak, zawsze się fokusujemy.
Oj. Piękny laserek.
A.
Ładnie, ładnie.
<laughs>
Nie wszedłem do końca w ziemię.
<laughs> Dobra, 2, 2, 1. O, teraz stąd stanę.
No i co? Czerwony. Patrz, pyk. Weź tam, o!
Ojej, nieoczekiwanie.
Oj!
Ojej.
Dobra. Nie, Admiros, my musimy fokusować Hogatego, bo on... Zobacz, on się
Aha.
Ale nie możemy się fokusować.
pojawia. Co?
Nie możemy się fokusować na jednym.
Czemu?
Bo są święta.
Wow.
Aha. O.
Aha, <laughs> co to
<laughs>
Wow.
było? Chaos. No i po co?
Nie! No i teraz, dobra, ja skoczę sobie do wody, bo to nie ma sensu, powiem tak.
Co?
No bo Hogaty by gdzieś się ukrył na górze i przez 5 minut byśmy
Aha.
To nie mogłeś się bić z nim po prostu?
czekali na koniec walki.
No dokładnie.
No nie, no nie miałem żadnych ofensywnych rzeczy, więc wolałem po prostu
No. Nie miał
Chłop morale ma mi na
to
szans.
minusie chyba.
przyspieszyć. Cześć, Admiros.
No czemu się ze mną bijesz?
Nie bij...
Żryj ten granat.
Okej. Nie biłem się z tobą, tylko chciałem...
Ej, jestem klonem, nie mam umiejętności, jestem
<laughs> Musisz
<laughs>
gównoglutem.
poczekać, aż broń się jakakolwiek pojawi.
Ej! Hogaty... O, <laughs> ale jestem dużym gówniakiem czerwonym, what the hell?
Siema. Patrz.
No, nice!
Okej. <laughs> Święta są, tak?
Ej, ale nie rób tak, okej? Bo ja się w ogóle nie czuję, że wygrałem, wiesz?
<laughs>
Wygrał bez żadnych umiejętności.
Dokładnie.
No, to jest...
<laughs>
To jak Flothar za każdą rundą, którą wygra.
Pyk, no, dobra. A, mam super rzeczy. Okej, okej, okej.
Pomogłem ci.
No, super mi pomogłeś. A ja też ci pomogę, masz. <laughs> Nie!
A!
Dobra, jest.
<laughs>
W ostatniej chwili.
<laughs>
Zagrajmy w Wormsy. Polecam. Fajna gra.
Nie, nie będzie Wormsów.
Takimi robakami gramy prawie jak ten, jak slimy, jak tutaj.
O kurde, oj, oj, oj.
I jest więcej broni zdecydowanie.
Szkoda, że nie ma modów na nowe bronie do Wormsów. To by też było spoko.
No nie, nikt nie robi, bo tam masz już sporo tego.
No tam masz dużo rzeczy, nie? Jeżeli chodzi o to. Ale jakoś mam... Chciałbym, żeby było po prostu jeszcze więcej. A, jestem przyczepiony do tego. Okej.
No, przeczepiony, przegrany.
A, no. <laughs> Nie, nie mogłem się odczepić tej linki. Nie wiem dlaczego.
Nice, bardzo dobrze.
To jest dziwna, dziwna rzecz.
Zostałeś wysłany w kosmos po prostu.
No tak.
Bo to nie do końca tak działa.
Aha, a...
A jak działa?
<laughs> Mamy eksperta.
Działa trochę inaczej niż myślicie.
Dobra. Pyk.
O, tepło mnie na drugi koniec mapy.
O, czemu ciebie tepło?
Ty mnie tepłeś. No.
Oj.
Możesz mnie nie miażdżyć?
Dobra.
Okej, przepraszam, to był ostatni raz.
I... Czekaj.
Dobra.
Pyk.
Mam nadzieję, że to się powtórzy.
O! Ty, co się stało?
<laughs>
Bo ja nawet nie zwróciłem uwagi.
No, wygrałeś rundę.
Ale
<laughs> On się tak perfidnie podłożył, a ty tego nie widziałeś. On
Nie!
Nie widziałem, nie
skoczył
No co ty
widziałem.
sobie do wody!
mówisz?
O, też wskoczyłem do wody.
Wstał i skoczył do wody, widziałem.
Nie! Co ty mówisz?
Ja też wskoczyłem do wody, proszę to odnotować.
No a teraz stoisz w miejscu i dajesz mi się zabić. No bo ten.
O. I...
A gdzie jest Flothar?
No mówię, skoczyłem do wody! Na samym początku.
Ui!
Żeby się oczywiście podłożyć.
Wiercamy się. O.
Ej, co to była za umiejętność dziwna?
Koniec.
Pyk.
To był tak zwany brak umiejętności.
No Admiros, co ty robisz? Bo ty u mnie się
Ja?
On się podkłada.
ślizgasz.
<laughs> Nie.
Dobra, ja myślałem, że znowu jakiś problem z desynchronizacją jest.
<laughs> No i co zrobisz wielkiej kuli? No gówno zrobisz, no i co?
<laughs> No czarną dziurę mógłby na przykład użyć. To jest też bardzo dobra rzecz.
No on nie ma nic. A widzisz, on nie ma nic.
Oj. Uuu!
A, fajnie, no to jest świetna gra.
Nie, no ja... Nie, to jest...
No boosterem dostałeś.
Yeah, dobra. Admiros, ty się podłożyłeś?
Nie, nie, nie.
Podłożył się fest.
Ja się ani razu jeszcze w tym odcinku nie podłożyłem.
Okej, ja tak samo.
Ja też.
<laughs> Odejdź, odejdź!
Jeszcze w tym odcinku ani razu.
Tak, Admiros, będę musiał niestety to... No i po co ty to... Po co? Po co?
Ale to chyba ty strzeliłeś, że pojawił się płomień ja.
A, bo nie, ja Tesli użyłem.
<laughs> Tak.
Nie wiedziałem, że ta Tesla działa na dym.
No,
No wszystko.
A, no to ja, to przepraszam.
elektryczność, zapalniczka, zapłon.
No tak, tak. Pyk. Dobra.
Proszę, Kulos, działaj coś.
Oho.
Proszę, Kulos, działaj coś. O, dobra.
Ej, chciałem podskakiwać nad Soniciem, ale tylko raz się udało.
Nie, to jest chyba za szybko mimo wszystko jest.
No troszkę. Dawaj go!
Aha. Dobra. Masz, łap kamień. A, <laughs> nie w tą stronę.
Łap. O.
O.
Przepchnij czarną dziurę.
No właśnie próbuję, tylko problem jest taki.
Żeby ona wszystko wchłonęła razem z nim.
Dobra. <laughs> Problem jest taki, że mam przesrane, powiedzmy.
O, ale to ograł.
Nie wiem, co mam zrobić. Mogę tutaj, o, takie coś.
Walcz.
I teraz się sklonowałem.
Masz dwóch teraz blopów.
Dobra.
O,
No i widzisz, jak popełnił bo... O, on też ma dwóch.
pyk.
Ale ma... Nie, nic nie rób, nic nie rób, nic nie rób.
Nie! Jest, dobra, uff.
Ale fart.
Dobrze.
Nie, to wszystko było wyliczone.
<laughs>
No.
Wszystko do ostatniej umiejętności. Dobra, teraz... Gdzie ty jesteś? Tam jesteś. <laughs> Admiros, spokojnie.
Skąd wiedziałeś, że tu będę chciał przyjść?
I...
To.
Kto?
No Hogaty.
<laughs>
Rzucałeś granatem i rzuciłeś...
No tak wykalkulowałem.
Pewnie użył oczu i przewidział? Nie, ja nie za bardzo wiem, co się tam wydarzyło. Więc może nie powinienem się, hops, wypowiadać. Dobra, łap. Aha, nie udało się.
Aha.
Masz to i to.
Mhm.
Admiros, masz trapa. Powodzenia. I sobie...
To niezły trap.
No co zrobisz teraz? Powiedz mi, co zrobisz?
Trapowany gość.
Rzucę. Tu sobie będę siedział.
Okej, ja też rzucę kamieniem. Mogę to sklonować.
Okej.
O, i dałem ci platformę. Dobra, dwa razy te...
Też rzucam kamieniem.
Ej, <laughs> nie wiem za bardzo co... O! Zobaczymy, czy sobie z tą mocą Boga poradzisz. Idę do ciebie, Hogaty. Oj, tylko że jestem...
Spoko. Ciekawe, czy do nas przyjdzie jakoś przez tego trapa.
Nie, no nie przyjdzie. No, jest z dwóch stron, z dwóch...
A wiesz o tym, że my się sami załatwimy?
I w jaki... Aha.
A! <laughs> Wygrałem? A nie, jednak nie.
Nie wygrałeś, ale...
<laughs>
Moja postać po prostu była w powietrzu
<laughs> Ale starałem się.
Ale się podłożyli.
i po prostu spadłem. No, ja się podłożyłem.
Boże.
<laughs> Oficjalne info. Cyk. O! No nie, no możesz próbować. Masz rakietkę.
Odejdź tutaj.
Chodź.
Czarna dziura, stary. To już to przerabialiśmy.
A ty bijesz się ze mną czy z Hogatym, który ma 8 punktów?
Nie, przecież ty mnie cały czas atakujesz. O, ty szmato!
O, patrz jaka złość.
Bijesz się ze mną i mówię, dobra, czyli Admiros nie chce mnie bić, nie? Pierwsza rzecz, której użyłeś od razu, rakieta w moją stronę.
Mhm.
Oj. Nie, ja się biję, wiesz co, z każdym, Admiros.
Myślisz, że zdążysz?
Nie, nie zdąży, nie zdąży. Będzie musiał...
No i zaczął uciekać.
Tak.
<laughs>
Idę po ciebie na pełnej.
Chodź.
A masz coś w ogóle, <laughs> żeby tam przejść?
No właśnie, chyba nie.
Oho.
Ma.
Let's go!
O!
O, dobre, dobre, dobre.
O!
Udało się.
Siu!
Co jest? Ej, dobra,
Siu.
<laughs>
dobra. To było dobre. Myślałem, że Hogaty jest
No.
<clears throat>
W końcu przestałem się podkładać po tych miesiącach.
bezpieczny, że nic mu... Aha.
No.
Stwierdziłem, dobra, może czas wygrać?
Tak, oj.
Bo już jakby beka, że ciągle Hogaty wygrywa, już mi się znudziło.
Tak, ale beka.
Dobra.
<laughs>
Aha, no i ale po co ty bijesz, skoro on ma najwięcej punktów?
No nie wiem, bo byłeś obok i po prostu chciałem użyć.
Zobacz, co jaki w ogóle na linię się przyciąga kulą.
<laughs>
No się widzę.
Wrecking Ball.
Dobra, ja się fokusuję na Hogatym jak coś.
Dobra.
Ja się fokusuję na obu. Nie ma. Pyk. Oj. Dobra. Moc Boga. Nie, zignorujcie mnie, zignorujcie. <laughs>
Dobra.
To niezłe zignorowanie.
Jak ty wyskoczyłeś z przepaści?
<laughs>
Powiedz mi, jak?
No, i no on miał chyba jakiś teleport albo coś takiego?
Rak.
Nie wiem dokładnie, co to było.
No miałem.
Oho.
Czas na mini boga.
Oj, mini rakieta leci w twoją stronę właśnie.
Pozdro. Czas na drugiego mini boga.
Mhm.
To już nie masz rakietki. Nie ma nic, nie ma nic. Jest, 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 nie trafi. A, o ty
Nie! Co jest?
<laughs> Czas na Boga.
śmieciu, nie wierzę w to.
Oj! Kurde, to...
A, jasne, ja...
Papa! No to jest osoba, która ma ten laserek, to chyba wygra. Jeżeli...
Puść mnie!
Ja nie wiem, jak się właśnie z tej linki. O, co ty...
Aha. No nie wiem.
Sam się załatwił.
Nie wiem jak, nie wiem jak.
Do 15 gramy jak coś, bo jest bardzo, bardzo szybko
Na mieczu.
Okej.
poszło.
Powinieneś mówić to na początku, bo ja tak to nie wiem, czy się starać, czy nie, czy to żart jest.
Zawsze powinieneś się starać.
<laughs>
Oj. O! Dobra. Jest dobrze. Jest.
Oho, do wody go.
Czekaj. Admiros! Pyk. Aha, dobra.
O!
<laughs> Mina obroniła.
No nie!
Żyćko.
Kurde.
Tesla. Dobra.
Oho.
Aha.
Oho.
A się podłożył.
Nie, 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 niechcący to było.
Dobra, dobra, jak to? Teraz.
No nie przeleci.
Kurde!
No nie, nie Ej, to go zmiażdży zaraz. Patrz, patrz, patrz.
Tak, tak.
Ja czekam, ja czekam.
Nie zmierzy mnie.
Patrz, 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 patrz.
Czekaj, czekaj.
O nie! Nie ta umiejętność!
On się sam
Jejku, miałem ten, promień.
O, ale upokorzenie, nie wierzę w to.
Miałem promień i chciałem go użyć. I...
Miał 100 możliwości wyjścia z
A,
podłożył się, no.
tej sytuacji.
milion możliwości na zwycięstwo.
Dobra, gdzie ty? A, tam jesteś, okej. <laughs> Za chwilę. Już idę do ciebie.
Do mnie idziesz?
No tak, no.
Żarty sobie robisz? No i co mi zrobisz?
Patrz, pyk. No. Oj. <laughs> Nic.
No i zginąłeś pierwszy ode mnie.
<laughs> To jest najważniejsza, najważniejsza informacja. Nie, no nie wiem. Znaczy wziąłem tego dasha takiego i później mi się użyła kolejna umiejętność. A, wyszło jak wyszło.
Nara.
<laughs> Ale obróciło.
Dobra. Cześć.
Oho, nara.
O nie, nie, nie!
Ojej.
No i sam się załatwił.
Myślałem, że się obronię po prostu przed rakietką kamieniem. No, jeszcze
Ta.
Te platformy są obracalne, to jest to.
zostanę ten. Ajajaj.
Koniec końców punkty pokażą, kto jest najlepszym graczem, a kto nie jest najlepszym graczem.
<laughs> Zgadzam, bo tak działa ta punktacja. Pyk. Oj. Dobra. Nie! O, wiesz co, w ostatniej chwili zdałem sobie sprawę, że postawiłeś Teslę po prawej stronie. O, trudno się mówi. 3 punkty.
To szkoda, że w ostatniej chwili.
Oj.
Czy...
Uważaj, kolejna Tesla idzie.
Co ty zrobiłeś?
Aha, macie trapa. Nie za bardzo możecie cokolwiek zrobić teraz.
Tak.
Aha, <laughs> nie wiesz co zrobić?
Trapowany. Ups.
No to skocz sobie na Teslę.
Podłóż się. Nie wiesz co zrobić, to się podłóż.
A, podłóż się.
Nie trafiłem.
Może czwarty punkt uda mi się zdobyć? Bardzo, bardzo bym chciał.
Tak? Chcesz?
Nie, nie, nie.
<laughs>
Nie. Chcę zdobyć go. Oj.
Patrz, leci rakietka po ciebie.
Tak, gówno. <laughs>
Po ciebie też przyleciała.
Nie tak się umawialiśmy.
Oj, oj, nie zdążyłem, nie zdążyłem, kurde.
I po ciebie też.
No jak ja Hogatego nie zabiję, to już nikt go później nie zabije.
No, po wszystkich. Nie. Oho, dobra.
To jakbym zrobił to...
Oj. Okej, wiesz co? O, dobra, tutaj. Uwaga, moc Boga! Na pewno jestem tutaj bezpieczny. Oj, aha, no i...
No ale co jest?
No i jakim cudem wygrał, jak ja nie zginąłem? Powiedz mi.
No
Ja też,
Powiedz mi jak.
nikt nie zginął, nikt nie zginął.
mi też się nic nie stało. No.
Ten punkt się nie liczy.
Nie, no liczy się, bo już później odejmowanie, dodawanie tych punktów. Łap Admiros. Albo... O, okej. Chodź tutaj, mam dla ciebie prezent. Kurde, czemu nie pod... No i co, ty myślisz, że cokolwiek mi... Aha!
O!
Teraz ja dostałem punkt za nic.
Tak, a nikt nie
No i za co?
Ale ciekaw jestem, czemu to się psuje?
zginął.
Przecież to powinno...
Nie wiem.
O nie!
O, w końcu jestem sam, to jest niewiarygodne.
No o nie.
Nie jestem z Hogatym na wyspie.
Po co? Po co?
<laughs>
Okej.
Kurde, aj!
No i co? No i co?
Powiem tak, plan był...
A chciałem do niego iść, chciałem abordaż mu zrobić.
Ręce zdjąłem z klawiatury. Ręce z klawiatury zdjąłem.
Kurde! Plan był dobry, plan był dobry.
Abordaż mu chciałem zrobić.
<laughs> Aj.
Pilnuj swojego statku lepiej. No.
Nie wiem, zobaczyłem, że mam to, mówię, muszę tego użyć.
No Flothar go wysadził niestety.
Dobra, na środku. Pia.
<laughs>
Wow.
Nikt tego nie widział, prawda?
Przepaść go po... Ja przepraszam, nie powinienem. Ale po prostu mnie to tak rozbawiło.
Nie. Nie. Dobra, już nigdy, nigdy nie zagramy w Bopl Battle. Nigdy. To jest oficjalny statement po prostu.
Okej.
Ta gra, nie, ona nie dostaje aktualizacji, tak? To już nie ma co robić, nuda totalna.
Mhm.
Oj.
Gdzie masz flothar kamerkę? Tu masz.
No, o, nie, mam niżej troszeczkę kamerkę mam.
Pozdro. A!
<laughs>
Weź tak nie rób z tą czarną dziurą.
Oho.
<laughs>
Ej, ej!
<laughs> Leci, piękne.
Ej,
To
Proszę
ej!
było piękne.
bardzo.
No, podał mu czarną dziurę. Dobra, 4.
<laughs> A tym mieczem ją zahaczyłeś, by the way.
Tak, bo chciałem mieczem ją odepchnąć.
No, a jednak przyciągnąłeś.
Dobra. Pyk. Teraz to mogę chwycić. Dobra.
Chwyć to.
O!
Dobrze, chycił.
O, wow, 5 punktów mam, ale super.
<laughs> To ty chwyciłeś.
No najmniej masz.
No, <laughs> dzięki, że powiedziałeś to na głos, Admiros.
Hmm. <laughs>
To jest naprawdę.
No wiem, byś powiedział, o mam tyle punktów, coś tam, coś tam, byś nie przyznał się, że masz najmniej.
Dobra, łap tą czarną dziurę i weź tam.
Prawda.
Ej, a jak ja stąd wyjdę?
O, jak ja stąd wyjdę? O, dzięki. Ojejku. Dobra, Admirosa już nie ma. To teraz mogę odpalić w końcu sobie Boga. Tylko ja już teraz wiem, że po odpaleniu ja wpadnę po prostu w tą Teslę.
No, odpal sobie.
<laughs> Ale no cóż, trzeba ryzykować.
Trzymam kciuki, że ci się uda i że nie sfailujesz tego i nie będzie funny moments. Ja
Też tak.
Czekaj.
się nie odzywam.
Pyk. I pyk.
Liczę, że coś dobrego zrobisz, a nie tym kamieniem sobie w łeb palniesz.
Pyk. <laughs> I uwaga! O, <laughs> okej.
<clears throat> Kamień, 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 kamień.
Plan był dobry, naprawdę. No ja mam. Ej. <laughs>
Mówiłem, stary, to było pewne, że ty od tego kamienia, którego sam rzuciłeś, zginiesz.
Nie, dobra.
To było pewne, to było pewne, że zginiesz.
Koniec. Koniec. Koniec, koniec, koniec.